I cześć wszystkim, witam Was. Zabrałem się za montaż klimatyzacji w domu. Głównym zadaniem, jakim założyłem sobie przy montażu tej klimatyzacji, to jest dogrzewanie w okresach przejściowych, ponieważ my mamy w domu ogrzewanie gazem i jesteśmy w stu procentach na podłogówkach i wygląda to w ten sposób w takich okresach przejściowych, czyli powiedzmy między latem a jesienią, przed samą zimą i potem po zimie na wiosnę, przed latem, i piec gazowy się załączał i niepotrzebnie chodził przez okres takich miesiąca, dwóch, nagrzewając podłogówki. Kiedy zaczynał nagrzewać te podłogówki, zanim one wystartowały, musiało się długo nachodzić, delikatnie nagrzał się dom, te podłogówki się rozłączały, ochładzały się i znowu piec załączał i po prostu całe to ogrzewanie w tych okresach właśnie takich przejściowych było strasznie nieefektywne. Piec zużywał dużo gazu, a ciepła z tego tak naprawdę było bardzo mało, relatywnie do tego, ile tego gazu pobierał z sieci. A w związku z tym, że wiemy, jaka jest sytuacja ogólnie z energetyką, wiązanie się do jednego źródła ogrzewania domu jest naprawdę złym pomysłem. Warto mieć tych źródeł więcej niż tylko jedno, gdzie możemy sobie dywersyfikować właśnie takie ogrzewanie domu. I co mi daje taka klimatyzacja? Taka klimatyzacja pobiera, jeżeli chodzi o prąd, nieduże jego ilości, ponieważ około jednego kilowata przy trybie pracy maksymalnej, czyli gdybym to ustawił trzydzieści dwa stopnie i klimatyzacja działaby tutaj żarem, pobierałaby wtedy około jednego kilowata energii prądu, generując trzy i sześć kilowata tej energii takiej cieplnej. I jeszcze może w kwestii, jak to ciepło jest rozprowadzane po domu, w takim małym domku jak mój, tak, u mnie jest około osiemdziesiąt metrów kwadratowych, jak wspominałem. I może po kolei, bo klimatyzacja już jest włączona do około dwóch godzin, czyli już te dwie godziny powiedzmy grzeje. Na dworze dzisiaj jest dosyć zimno, jest około dwunastu do trzynastu stopni. Niestety tak się pogoda troszeczkę u nas załamała. I jak rano wstałem, wszędzie w domu było w granicach dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni. I od momentu włączenia klimatyzacji jedziemy po kolei. Pomieszczenie, w którym jest klimatyzacja. Temperatura w pomieszczeniu, gdzie jest klimatyzacja, dwadzieścia sześć i pół stopnia. Kuchnia, która jest najbliżej salonu, dwadzieścia pięć stopni z około dwudziestu trzech stopni, czyli dwa stopnie się podniosła temperatura. Sypialnia, gdzie było dwadzieścia trzy stopnie, w tej chwili mamy, jak widać, dwadzieścia cztery stopnie.
Łazienka, która jest najdalej położona, również tutaj było dwadzieścia trzy stopnie, mamy dwadzieścia cztery. Pokój dzieci, mamy jak widzicie również dwadzieścia cztery stopnie, było dwadzieścia trzy stopnie. Moje biuro, tutaj również było rano dwadzieścia trzy, mamy dwadzieścia cztery i pół stopnia. Dla kontrastu pokażę Wam tylko jeszcze, yy, jaka temperatura jest w ganku. To jest ganeczek, czyli wiatroła, pierwsze pomieszczenie wejściowe do domu. I jak widzimy tutaj, tutaj się często chodzi, więc się przewietrza to pomieszczenie. I mamy tutaj dwadzieścia stopni. I powiem Wam, że po dwóch godzinach pracy rozkład temperatur od dwudziestu dwóch i pół do dwudziestu trzech, jakie miałem rano, i po dwóch godzinach pracy tego klimatyzatora, widzicie, jak to wygląda. Powiem Wam, że jak się wchodzi z pierwszego pomieszczenia, czyli z ganku, od razu jak się wejdzie do domu, czuć, że jest tutaj dużo cieplej. Nagrzewanie powietrzem robi robotę, jest to bardzo szybkie. Klimatyzator pobiera mało prądu względem tego, ile tej energii cieplnej przekazuje do pomieszczeń. I mimo, że ten klimatyzator jest w salonie, jeżeli drzwi są wszędzie pootwierane w każdym pomieszczeniu, to powietrze się bardzo fajnie miesza. Nawet w najdalszym pomieszczeniu w naszym domu jest po prostu czuć, że to powietrze jest wymieszane. Jest takie fajne, przyjemne, jednolita temperatura. Tak więc polecam, jeżeli ktoś myśli nad dodatkowym ogrzewaniem, taki klimatyzator. Co do głośności tej jednostki, czy jest włączona funkcja grzania, czy jest włączona funkcja chłodzenia, czy tryb automatyczny. Idzie przy tym naprawdę zasnąć. Miałem tutaj wcześniej jednostkę taką mobilną. Zupełnie się nie sprawdziła. Jedną z największych wad klimatyzacji przenośnych jest to, że klimatyzator przenośny podczas swojej pracy potrzebuje się schłodzić elementy, które tam się nagrzewają, i to ciepło z wymiennika musi wyrzucić na zewnątrz. W tych klimatyzacjach, których są na rynku, czyli w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, jest tylko jeden otwór wylotowy. Wiadomo, dochodzi do takiej sytuacji, że klimatyzator schładzając się wyrzuca powietrze na zewnątrz, więc musi je skądś zaciągnąć do domu, robi w domu podciśnienie i to powietrze jest zaciągane do domu wszystkimi możliwymi otworami, czyli przez wentylację, pod drzwiami, każdą możliwą dziurką, czyli jednocześnie chłodząc powietrze w domu, naciąga tego gorącego powietrza z zewnątrz i dlatego ta praca klimatyzatora jest naprawdę słaba. Dodatkowo jeszcze jedna rzecz. Klimatyzator wyrzuca powietrze, które przed chwilą schłodził, czyli wyrzuca nam do pomieszczenia z przodu zimne powietrze, yy, zaciąga powietrze od dołu, z tyłu, prawdopodobnie gdzieś za rurą i wyrzuca to powietrze, chłodząc się na zewnątrz, więc oprócz tego, że zaciąga, tworząc podciśnienie, dodatkowo to powietrze, które przed chwilą schłodził, też zabiera i wyrzuca na zewnątrz, dlatego jego sprawność jest mega słaba. Yy, I może dojść do takiej sytuacji, że chłodząc powietrze w jednym pomieszczeniu, zaciąga powietrze innymi pomieszczeniami do domu i w tamtych pomieszczeniach po prostu będzie gorąco.
A przy takiej klimatyzacji typu split, gdzie mamy jednostkę zewnętrzną i wewnętrzną, nie ma tego problemu, ponieważ klimatyzator pobiera powietrze od góry i tam, gdzie jest najbardziej gorące, schładza je i wyrzuca tutaj nam do przodu, więc powietrze w całym pomieszczeniu jest jednolicie wymieszane i chłodne lub jednolicie wymieszane i ciepłe. Do tego jest mega cichy w porównaniu z takim klimatyzatorem, ponieważ wszystkie elementy najbardziej głośne w takim zestawie są na zewnątrz. I moim zdaniem same plusy. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. To będzie mój taki pierwszy sezon, gdzie będę miał dwa mieszane źródła, ale po rozbudowie fotowoltaiki i magazynu energii myślę, że warto zainwestować w taką klimatyzację. No i troszeczkę mieć więcej spokoju, jeżeli chodzi o wybór źródła do ogrzewania. To tyle, jeżeli chodzi o jednostkę wewnętrzną. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobione jest na zewnątrz. A więc tak, jesteśmy już tutaj przy jednostce zewnętrznej. Mam to zrobione, jak widzicie, w następujący sposób. Widziałem, że niektórzy robią w ten sposób, że kładą sobie po prostu bloczki betonowe i na tych bloczkach kładą klimatyzator. Ja nie chciałem tego w ten sposób robić, ponieważ ziemia pracuje, szczególnie w zimie, kiedy się na przymrozki jakby podnoszą ziemię do góry, potem opada, czyli te bloczki mogą pracować i wtedy mamy prostą sytuację, gdy te przewody się wyginają i po prostu może dojść do rozszczelnienia układu, w którym jest po prostu czynnik, no i koniec z naszej klimatyzacji lub z naszego ogrzewania. Ja to zrobiłem w następujący sposób, że zrobiłem tutaj, wykopałem dosyć spory dół, zazbroiłem go, zalałem taką mini ławę betonową, na tym dopiero postawiłem bloczki. Tutaj poszło akurat bloczki z Suporexu, bo takie akurat miałem pod ręką. I powstała takie właśnie postumencik na jednostkę zewnętrzną. Tutaj jak widzicie, to takie szare coś, to jest żywica. Specjalnie wymalowałem całe wnętrze pod klimatyzatorem i tam gdzie ścieka woda, taką właśnie żywicą. Dlaczego tak? Ponieważ pod taką jednostką zewnętrzną z tej białej rurki, to jest z jednostki wewnętrznej oraz samego klimatyzatora, co przed chwilą widzieliście tutaj pod spodem w trybie grzania. Klimatyzator wywala z siebie non stop wodę, tam jest cały czas mokro. Jeżeli w jakiś sposób tego nie zaizolujemy, ta wilgoć może non stop jakby wciągać ściana i może tutaj powstać jakaś nieprzyjemna sytuacja z grzybem i tym podobnym tematem. Może to przejść do domu.
Czyli nie chcielibyśmy takiej sytuacji. Nie wiem, czy to zrobiłem dobrze. Zrobiłem tak, jak mi podpowiadał rozum, że tak powiem, i po prostu uszczelniłem to żywicą. Jak widać, cała ta woda w ogóle się nie, nie utrzymuje tutaj, tylko momentalnie spływa jak po szkle. O, widzimy, jednostka wewnętrzna, jednostka zewnętrzna pracuje w trybie grzania i po prostu non stop oddaje z siebie wodę. W trybie chłodzenia jest odwrotnie, bo w tej chwili tutaj jest zimno i to zimno jest wyrzucane na zewnątrz, a w trybie chłodzenia jest właśnie odwrotnie, ona się nagrzewa i wtedy tą białą rurką wilgoć z jednostki wewnętrznej spływa nam tutaj na zewnątrz. Tu mam wyprowadzenia rur. Klimatyzacja, czyli jednostka wewnętrzna jest za ścianą, schodzi sobie tutaj na tą stronę. Mamy wyjście rurek. W trybie grzania rurki są cieplutkie. Wyjścia elektryczne, czyli komunikacja z jednostką wewnętrzną oraz zasilanie do tej skrzyneczki. W tej skrzyneczce jest bezpiecznik, tak gdyby coś się stało, jakieś zwarcie, żeby w domu po prostu nie wyrzucało mi bezpiecznika. I będę miał możliwość wyłączenia bezpiecznika przy samym klimatyzatorze. Ewentualnie, jeżeli coś się stanie do prac serwisowych, będę mógł wyłączyć zasilanie przy samej jednostce. Jesteśmy już z powrotem w domu. Tutaj Wam pokażę obraz termowizji jednostki zewnętrznej i wewnętrznej, żebyście mieli porównanie i zobaczyli sobie, jak to wygląda w trybie grzania. Czyli w trybie grzania mamy odwrócony obieg i po prostu jednostka zewnętrzna się chłodzi, jakby oddaje to zimno na zewnątrz, przekazując ciepło tutaj na jednostkę wewnętrzną, co będzie widać na termowizji, jakie temperatury tutaj są podczas pracy tego urządzenia. I analogicznie, gdybyśmy włączyli tryb chłodzenia, sytuacja wyglądałaby dokładnie odwrotnie, czyli mielibyśmy tutaj na jednostce wewnętrznej chłód, a na jednostce zewnętrznej ciepło wyrzucane na zewnątrz. W kwestii podsumowania jeszcze samej instalacji tej klimatyzacji, Chciałem Wam powiedzieć jedną rzecz. W polskim prawie jest tak, że Wy nie możecie sami montować klimatyzacji. Głupie, nie głupie, prawo jest jakie jest. Jeżeli go nie przestrzegamy, musimy liczyć się z konsekwencjami, więc każdy robi jak uważa, ale nie dajcie sobie wmówić, że możecie sami to zamontować od tak i po prostu będzie wszystko ok. Mam znajomego, który ma papiery do F-gazu, więc ja po prostu przeszedłem ten cały etap, że ja przygotowałem tutaj wszystko, czyli z zamontowałem jednostkę wewnętrzną, jednostkę zewnętrzną, przygotowałem murek, wszystkie przewody elektryczne i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o same podłączenie przewodów gazowych w jednostce wewnętrznej, czyli tutaj, w jednostce zewnętrznej, tam sprawdzenie szczelności, zrobienie próżni i tak dalej oraz finalne uruchomienie klimatyzacji, to wykonał już on. I to tyle, tak? I tu mamy spokój, jeżeli chodzi o sam montaż, żeby nikt się do nas nie przyczepił. Dodatkowo taką klimatyzację trzeba raz w roku brać najlepiej tego samego człowieka, który nam to montował, tak aby on przyszedł, sprawdził szczelność przewodów, czy nie ucieka nam gaz z układu. I to tyle, jeżeli chodzi o tą taką stronę prawną instalacji klimatyzacji w domu. Jeżeli ktoś byłby ciekawy tej kwestii, czy tej strony montażu jakby. Dodatkowo taką rzeczą jest sam montaż człowieka z papierami nie daje nam gwarancji na urządzenie. Czyli jeżeli zamontował to człowiek, który ma papiery na F-gazy i może montować klimatyzację, ale nie jest autoryzowanym przedstawicielem jakiejś firmy, która produkuje klimatyzację, tracimy gwarancję na taką klimatyzację z automatu, więc musicie być tego świadomi. Jeżeli chcemy mieć gwarancję na urządzenie, najlepiej brać firmę i oni to montują cały, cały temat, zajmują się oni montażem, montują nam tą klimatyzację, odpalają, zakładają książeczkę do prowadzenia historii serwisowej i tyle. Nas potem tylko interesuje to, żeby raz w roku ten człowieczek przyszedł, podbił nam, sprawdził, czy wszystko ok jest z klimatyzacją i wtedy jest wszystko w stu procentach zgodne z prawem i mamy wtedy gwarancję. Jeżeli przyjdzie to zrobi człowiek, który nie ma jakby autoryzacji przez producenta na montaż danej klimatyzacji, ponieważ pisałem z dwoma producentami klimatyzacji już i dostałem właśnie potwierdzenie takiej informacji, jeżeli zamontuje ją człowiek nawet z papierami, ale bez ich autoryzacji, klimatyzacja straci z automatu gwarancję i w razie awarii nie będziemy mogli dociekać swoich praw, jeżeli chodzi o naprawy serwisowe. To tyle ode mnie. Przejdźmy jeszcze do serwerowni. Pokażę Wam, jak to wygląda w taki pochmurny dzień, jeżeli chodzi o produkcję energii. No jak widzicie, pogoda jest mega słaba dzisiaj. Gęste, prawie z białego w czarne przechodzące chmury. Z każdego kierunku tak naprawdę.
A mimo wszystko instalacja fotowoltaiczna produkuje ponad kilowat bez problemu. Jak widzieliście, dzisiaj mega pochmurny dzień. Zero słońca, praktycznie same grube, gęste chmury. A my mamy tak. Południe sześćset watów, zachód czterysta siedemdziesiąt i wschód czterysta pięćdziesiąt. Czyli w taką pogodę energii na zasilanie tej jednostki do ogrzewania domu, czyli jeden, ona potrzebuje jednego kilowata, spokojnie wystarczy, nawet z naddatkiem. Tutaj Wam pokażę. Dom w tej chwili pobiera łącznie z pracą e, klimatyzatora do ogrzewania tysiąc sto dwadzieścia watów, coś w tej okolicy. Tylko to nie jest sam klimatyzator, ale również cały dom po prostu w tym momencie pobiera tyle energii. Łącznie z moją drukarką, która jak widzicie drukuje elementy do nowego magazynu. Będzie to trwało mega, mega długo, więc filmy z budowy tego magazynu z ogniw N C M no niestety będą rozciągnięte w czasie. Mam nadzieję, że do zimy się wyrobię. Także wszystkim dziękuję za cierpliwość, wszystkim, którzy obserwują ten temat budowy magazynu w wersji drugiej z tych ogniw od L G. A wracając do tematu, czy się sprawdzi takie ogrzewanie dodatkowe, wspomaganie ogrzewania gazowego za pomocą klimatyzatora? Sprawdzimy, zobaczymy. Więcej wiedzy będę miał w tym temacie po zimie, po pełnym sezonie grzewczym. Na razie rokowania są bardzo dobre. I to tyle dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Do zobaczenia w następnych materiałach. Pozdrawiam, do usłyszenia. Hej!
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.